Tematem dzisiejszego spotkania będzie adeno. Jest to temat zlecony przez pana Witolda, także pozdrawiam panie Witoldzie. Chciałem podzielić się z państwem swoimi spostrzeżeniami na temat tej jednostki chorobowej, jednostki, która jest bardzo niebezpieczna, jeśli chodzi o stada hodowlane drobiu, jeśli chodzi o gołębie również. Jednak jest to jednostka chorobowa, która została według mnie poniekąd wymyślona na potrzeby biznesu gołębiarskiego. Doskonale wiecie, o czym mówię i doskonale wiecie, jak potężna jest to branża, jak potężną część zakupywanych przez Was preparatów zawiera przedrostek adeno. Adeno-coli, adenostop, adenopulver, salmoadeno, coś tam, coś tam, coś tam, wszystko, co ma przedrostek adeno, no powinno być wycofane generalnie z obrotu. Czemu? Dlatego, że żaden środek nie powinien sugerować działania. Żaden lek nie powinien sugerować, w jakim kierunku jest podawany. Nie może być salmoadenostop. Nie może klient być zasugerowany, na co dany lek jest. To jest zabronione. Te praktyki są zabronione. Generalnie stosowanie leków, które są niedopuszczone, są zabronione i są objęte odpowiedzialnością karną. Nie będę mówił jaką, jest ustawa farmaceutyczna i można tam zajrzeć. Ale wróćmy do tematu. Adeno i idące w parze adenocoli. Są to, można powiedzieć, dwa problemy, które są. Coli bardzo często wikła zakażenia adenowirusowe, ale zacznijmy od początku. Przeprowadzając badania w gabinecie i zlecając wirusologię w niektórych wypadkach, w zeszłym roku bodajże o dwóch czy u trzech, dwóch czy trzech próbkach wysłanych do laboratorium w kierunku badań wirusologicznych, wyszło, że w pobranych próbkach jest materiał genetyczny adenowirusa. To jest czubek góry lodowej. To jest czubek góry lodowej ze względu na to, że cała reszta, ja oceniam, że z tych przypadków, które hodowcy traktują jako adenowirozę, bo tak się powinna nazywać ta jednostka chorobowa, około 90% to jest zwykłego prozaicznego zapalenia wola. Zapalenie wola może mieć Wielorakie przyczyny. Tymi najczęstszymi przyczynami są przyczyny metaboliczne. Jakie są to przyczyny metaboliczne? Przyczyny metaboliczne to są, załóżmy, wynik nagłej zmiany pH we wolu, nagłej zmiany pH w przewodzie pokarmowym. Przez co możemy to osiągnąć? Możemy to osiągnąć poprzez nagłą zmianę karmy, poprzez zastosowanie preparatów białkowych. Wiele było dyskusji na grupie na temat stosowania siary, na temat stosowania serwatki, na temat stosowania maślanki, jogurtów. Jogurty z tej grupy jeszcze najbardziej są zrozumiałe przeze mnie. Maślanki, różnego rodzaju mlekopodobne preparaty już nie do końca. Już nie do końca można zastosować je jako pewną odmianę w diecie, ale nie można stosować tego obligatoryjnie. Codziennie, codziennie dając gołębiom karmę obciążoną takim bilansem, taką nadwyżką białka. Gdzie jeszcze możemy doszukiwać się białka? Wszelkie rośliny strączkowe. Macie Państwo dosyć taką w okresie, szczególnie w okresie lęgowym, manię podawania karm wysokobiałkowych. Karma rozpłodowo-lotowa u piskląt nie sprawdzi się. Czemu? Dlatego, że one nie potrzebują aż tak energetycznej, tak kalorycznej i tak wysoko, o takim wysokim profilu białkowym karmy. Z tego cieszą się bakterie. Właśnie kolibakterioza najczęściej jest spowodowana podwyższeniem pH do obojętnego zasadowego i nadwyżką białka. A nadwyżka białka jest przez te bakterie pożytkowana. Rozwijają się w zawrotnym tempie i z bakterii, która praktycznie powinna być sprzymierzeńcem, bo coli powinna być w przewodzie pokarmowym. Wiadomo, są różne serotypy, są serotypy generalnie chorobotwórcze, ale coli, która zamieszkuje przewód pokarmowy, w tym akurat momencie może spowodować kolibakteriozę, może spowodować zachorowanie i może być problemem. I tak często jest właśnie w przypadku zbyt bogatej w białko karmy. To jest moje spostrzeżenie, możecie się z tym zgadzać albo nie, ale Ptaki młode, odsadzone powinny być na karmie lekkiej, na karmie lekkostrawnej. One nie muszą tyć jak brojlery. One powinny być zdrowe, one powinny być przygotowywane w sposób, można powiedzieć, jak najbardziej naturalny. Co jeszcze może być przyczyną zapalenia wola, jeśli chodzi o te przyczyny metaboliczne? No odstawienie, załóżmy, nagle odstawienie zakwaszaczy. Zakwaszamy, nagle przestajemy zakwaszać, dochodzi do nagłego zobojętnienia treści pokarmowej i też to może być przyczyną zapalenia wola. Co jeszcze? Duże skoki temperatur w wodzie pitnej. Jeśli podajecie gołębiom, które są załóżmy w gołębniku ocieplonym, dobre warunki, podacie wodę taką, można powiedzieć, prosto z wodociągu, szczególnie teraz w okresie zimowym, może to spowodować zapalenie wola, aczkolwiek nawet nie częściej zimą, co latem. Latem, wiosną, kiedy te różnice temperatur są znaczne, kiedy na dworze jest temperatura załóżmy 25 stopni, a wy im wlejecie taką wodę wodociągową i najczęściej jak przylatują z lotów konkursowych. No wtedy istnieje duża, duża szansa na to, że wywołacie w ten sposób zapalenie wola. Jeśli chodzi o czynniki infekcyjne, które wywołują zapalenie wola, no to oprócz takiego najczęstszego, czyli trichomonozy, rzęsistka, infekcje wirusowe, infekcje bakteryjne. Infekcje bakteryjne są o tyle niebezpieczne, że one właśnie też rozwijają się najczęściej na tle tego wzrostu pH. Są to bakterie często beztlenowe, które są niebezpiecznymi bakteriami ze względu na produkcję toksyn. Są to bakterie takie jak proteusy, bakterie pasterelle. No, są one niebezpieczne. Nie są nie do zwalczenia, ale są niebezpieczne. Co ja zalecam w takich wypadkach? W wypadku, kiedy pojawia się zapalenie wola, oczywiście zmiana diety. Karma lekkostrawna, do wody bardzo często zalecam albo nadmanganian potasu, albo nawet można zastosować tutaj w tym wypadku preparaty do dezynfekcji, Polena, Virkon, też można stosować do wody do picia.
Jeśli chodzi o zabezpieczenie karmy, to w takich wypadkach na razie mówimy o sytuacjach, kiedy możemy sobie poradzić bez antybiotyków, bez leczenia. Ja zawsze jestem zwolennikiem tego, żeby 1-2 dni dać szansę na to, żeby przeprowadzić taką delikatną profilaktykę i starać się wrócić do sytuacji wyjściowej, chyba że są wysokie upadki, chyba że jest śmiertelność wysoka, no to wtedy możemy włączyć antybiotyk, ale o antybiotykach powiemy na końcu. Jeśli chodzi o to, co ja proponuję do podawania na karmę, jest to taki preparat Protemix Col, to jest preparat, który zawiera w swoim składzie krzemiany, zawiera w swoim składzie węgiel i olejki eteryczne, które powodują taką absorpcję substancji toksycznych, powodują również uzdatnienie jakby tego środowiska i wchłanianie toksyn produkowanych przez bakterie. Protemix ACCU to jest preparat, który powstał właśnie też w celu łagodzenia, w celu profilaktyki zapalenia wola, jednak jego zakres działania jest troszkę szerszy. Ten preparat zawiera w swoim składzie siarczan miedzi i kwas tłuszczowy, który jest otoczkowany. Jest otoczkowany po to, żeby przechodząc przez przewód pokarmowy, przez tą pierwszą część, czyli żołądek, nie został dezaktywowany. To znaczy nie zaczął działać w żołądku, tylko przeszedł przez żołądek i dopiero w jelitach, w treści jelit zaczął się rozpuszczać i tutaj jest jego miejsce na działanie. Securitor to jest też preparat, który będzie działał, jeśli chodzi o zapalenie wola, o osłonę przewodu.